Powszechnie się sądzi, że głównym motywem do zakupu jest niska cena. Dla niektórych klientów to rzeczywiście ten motyw jest najważniejszy. Głównie dla tych, którzy poszukują najniższej ceny ze względu na oszczędność. Przeanalizujmy więc motywy zakupu. Oprócz ceny rozróżniamy również pięć innych motywów zakupowych. Bezpieczeństwo i zdrowie. Ten motyw jest ważny dla klientów, którzy cenią siebie i bliskich ponad wszystko. Na przykład mama, której dziecko jest na diecie bezglutenowej, kupuje tylko certyfikowane produkty bez glutenu, mniej zwracając uwagę na ich cenę. Czas. Kiedy klienci mają mało czasu, wówczas szybko podejmują decyzję. Kupują to, co pod ręką, nie zważając na cenę. Na przykład, kiedy nagle za pięć dwunasta orientujesz się, że masz mało czasu na przygotowanie obiadu, to w sklepie nie zastanawiasz się długo, tylko kupujesz szybko potrzebne produkty i biegniesz gotować. Kolejnym motywem jest prestiż. Są klienci, którzy lubią kupować produkty lub korzystać z najwyższej jakości usług. Dla nich najważniejsze jest poczucie komfortu i prestiżu. Cena ma najmniejsze znaczenie. Przykładem może być zakup najnowszego modelu telefonu i do tego z limitowanej serii. Moda i emocje. Innym przykładem mogą być produkty modne. Emocje związane z przywiązaniem do określonej grupy lub marki powodują, że cena nie jest istotna. Dotyczy to na przykład wszystkich wchodzących na rynek modnych ubrań. Kolejny motyw zakupowy – jakość. Jeżeli klient stawia na jakość, wtedy wybiera produkt, który odpowiada jego oczekiwaniom i z którego będzie długo zadowolony. Cena wówczas schodzi na drugi plan, a zaczyna liczyć się pewność jakości. Takim przykładem może być zakup wycieczki w poznanym wcześniej z dobrej strony biurze turystycznym. Gdy jesteśmy pewni jakości, mniej zważamy na cenę. Ustalając ceny, weź pod uwagę, jaki twój klient ma motyw, kupując dany produkt lub usługę. Zaspokajaj jego potrzeby i obserwując motywy, dostosuj do nich swoje ceny. Właśnie, a jak to jest z wrażliwością klientów na cenę?